No i tak tutaj to wygląda właśnie. Parking przy szpitalu. Właśnie tak wygląda, jakby ukończony, ale jeszcze tu jest jakieś takie, stoją pachołki, żeby nie wjeżdżać. Malowane ładnie na niebiesko wszystko dla niepełnosprawnych miejsc. Tyle. I reszta też jest już jak wygląda, że ukończone, bo żadnych roboty się tu nie odbywają na razie. I to by było na tyle, no. Jedna część budynku, druga, trzecia. I tak tutaj to wygląda właśnie. Tam od ulicy wjazdy są takie ze szlabanami, ale jeszcze płotem zagrodzone. I to by było na tyle. Jak nic tutaj ciekawego na razie. Tu jest wjazd, a wyjazd tutaj z tej, znaczy tu można wyjechać bez szlabanu, a tam ze szlabanami. I to by było na tyle z parkingu. Budowa tutaj się skończyła, tak wygląda, ale na razie czekają na otwarcie, poświęcenie. I to by było na tyle.